Nasze Eldorado, Eldorado.
Eldorado, żyła złota. O jest!
Eldorado Second Hand. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Poznaniu i będziemy odkrywać nowy lumpeks, który nosi nazywę się Eldorado, szalony Eldorado. Ej, czy to się tak na pewno nazywa? Tak, jest napisane, że tak się nazywa. Słuchajcie, ma opinię cztery i pół, czyli bardzo, bardzo przyjemne. Jest napisane, że na przykład nie bywam tu często, bo mieszkam po drugiej stronie miasta, ale bardzo lubię to kupować. Można znaleźć bardzo dobre, jakościowe, prawie nowe rzeczy, więc sprawdzimy, co ten sklep, ten lumpeks ma nam do zaoferowania.
Wchodzimy.
Zapraszam do oglądania. Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy, zapraszamy.
Eldorado, Eldorado.
Dzień dobry.
Pierwsze wrażenie. Przyjemnie tu jest. Ładny kolor ściany.
Bardzo przyjemnie.
Czysto.
<laughs> I czysto.
Czysto, tak, cała, cały szereg torebek.
Ja jestem przede wszystkim bardzo ciekawa ceny.
Bardzo ładny.
sześćdziesiąt pięć złotych kilogram dzisiaj, czyli przyjemnie, bardzo przyjemnie. Faktycznie dużo torebek tu jest. O, tu jest, tu jest a la Burberry.
Przepraszam.
Od razu mi się skojarzyło.
Przepraszam.
Ala oczywiście mówię.
O matka, jaka wyjściowa.
Jaki fajny koszyk. Ej, ale fajny koszyk.
Super.
Czekajcie, ja muszę... Jak to?
By nie spadła jeszcze.
Czyli co, ja muszę teraz chyba wszystko tutaj zdjąć, żeby...
Coś tam nie...
<laughs> żeby go do niego dojść, żeby do niego dotrzeć. U, to jest trochę chyba nieprzemyślane, ale damy radę, damy radę. Wow, i za nim jest kolejny fajny koszyk. Ja chcę to... Ej, on jest nowy. On jest generalnie... No, on jest nowy, słuchajcie.
Nie, nie jest nowy.
A nie?
Nie jest nowy, ale nie, można go nawet...
A po czym stwierdzacie, że nie jest?
No bo widać, że jest zużyte.
No.
Ale ładnie.
Ale ładne.
Ładny, bardzo ładny. A to?
Ma takie plamki jakby, czy to się mieni?
A nie, ten ma u urwane, to nie, dobra.
Nie, nie, nie. I tamten może zaczepiać ubrania.
Ale to, to jest ekstra!
Mhm.
A no faktycznie coś tu, chociaż ja nie, nie wiem, czy to jest bardziej...
Tak jakby plamy miał leciuteńkie chyba. Albo z tego światła, nie wiem.
Gdzie? Nie. O, Misguided.
O ile tego tu jest.
O, taki twój kolor trochę, powiedz. Czyż nie?
Ojej, bardzo ładne.
A, bo to jest wieszak, jest złamany.
A, wieszak, no.
Bo to dla ciebie bo zobaczyłam.
O, do, dla mnie mówisz za krótki.
No.
Co czy za krótki?
Tak? Ty nie możesz mieć takich?
Tak, bo to wiesz, do, do, jak do spódniczki to byłby bardzo dobry chyba.
A szkoda. Dla mnie za wielki, nie?
Trochę krótki, no. Za krótki w stanie.
czterdzieści dwa na czterdzieści cztery.
No.
Ależ mi się podoba ten sweterek. Kurczę, a może przymierzę jednak?
No to weź przymierzymy.
Dobra, przymierzę. Mm. Chociaż na początku pomyślałam, że super, ale chyba nie lubię takiego wcięcia tutaj.
No.
Nie, ładne, ładne.
Ale bardzo ładne. Kiedyś nosiłam bardzo dużo body.
Tak, bo to jest wygodne.
Jak się kiedyś mówiło na body, jak jeszcze tak angielski nie był?
Na pewno tak jak ty mówisz, śpioszki. <laughs>
No nie, no bo kiedyś tak się nie mówiło, nie?
Nie? A jak się mówiła?
I już pamiętam jako body.
A.
Tak?
Tak, ja pamiętam jako body, bo to wyszła taka nowość bardzo do spódniczek, do wszystkich, do spodni, no idealne, bardzo lubię takie.
Ale to jest jakaś taka stara kolekcja albo jakiś taki dziwny model. W ogóle mi się nie podoba to, tak, co to jest za krata taka dziwna w tym. Ale materiał dobry.
Taka polóweczka.
No taka pewnie to jest pewnie sto procent bawełna.
Pokaż. No, chyba tu jest dużo tego Lacoste, ale to jest, może być ba- tak, tak.
sto procent bawełna, no. Super jakość, nie? W ogóle wygląda jak nowa, a no.
Przepiękne. No, jaki to rozmiar?
M. A co ty dla ciebie?
No to jest jak, no, Lacoste ma styl.
No wiem, ale tylko mi się właśnie ta kratka średnio spodobała, szczerze mówiąc. Pokaż ty się mnie. O, chociaż u ciebie wygląda nagle dobrze. <laughs> To jest niesamowite. Co, chciałeś przymierzyć?
No pewnie, a co mi szkodzi?
No dobra, no to ląduję w naszym koszyku.
Przy takich zakupach to człowiek się namacha, jak w grze, jak w siatkówce. Przykładanie, przykładanie i ramionka pracują.
To znowu body, dużo body, patrzcie, takie t-shirtowe body, też fajny w ogóle motyw, że wiecie, włożycie sobie t-shirt jakby do środka, i to, a to jest body i nie wyjdzie wam.
O, to tak, to jest takie, tak. Bardzo fajne, klasyczne, tak.
Fajne, nie? No, tylko nie na nie mój rozmiar.
Do codziennego ubierania się nawet jest idealne.
Pamiętasz czapkę Guinnessa?
No. Ja, co jest szlafrok? Szlafrok.
Kupisz to i w Łodzi kupisz do tego tą czapkę, którą często spotykamy.
Czapka do... No.
A gdzie to znalazłaś?
W Łodzi jest taki lumpeks, gdzie y, zawsze widzimy taką czapkę Guinnessa. Teraz do kompletu mamy szlafrok.
Aha, no super.
Ej, możemy takie, ej, ale w ogóle tak wykompletować coś takiego i zrobić taki guinnessowy look potem na końcu.
Ale bardzo ładny ten szlafrok.
<laughs> To było dobre. O, wiesz co, babci, czego babciu szukam? Szukam takiego długiego płaszcza, takiej długości jak ten, albo całkiem długiego, który mam na sobie, ale fajnie by było jakby, jak, jak już mam taki jak ten, to teraz bym chciała taki, wiesz, taki, o takim materiałowy, no.
No. Tak. Kolor materiałowy. Nie, nie z od tego. No to nie widziałam tutaj nic takiego.
Nie. To jest bardzo fajna kurtka. Taka zwykła, czarna, fajna, nie?
Widziałam ją, no. Bardzo fajna.
Jakbym ostatnio nie kupiła tej nowej, jest jeszcze do tego, to jest jeszcze do tego mój rozmiar i ona jest w idealnym stanie.
Ja też kupiłam jedną sobie ostatnio, patrzyłam na nią. Jaki to rozmiar?
Yy, X S. Mega fajna, nie?
Ba- w bardzo dobrym stanie.
Kaptur się odpina? Nie, więc jest z kapturem. Bardzo, słuchajcie, no powiem wam, że naprawdę jest mega dobra. No ale bez przesady, Damaris. Ale super, ta kurtka, wow. Gdybym nie kupiła ostatnio tej, tej takiej ala skórzanej, tak, to bym na pewno tą przymierzyła.
Takiej bombki bez mała, no.
I tutaj jest kolejna mega fajna, zobacz babciu. A tutaj jest taka bardziej elegancka wersja.
Proszę. Oj, przepraszam.
Nie szkodzi.
A jaki to rozmiar?
To jest S-ka niby, ale to jest taki krój. Hmm.
Prosty, sporawa tak wygląda, nie? Ale świetna.
Spora w ogóle. A przymierzę z ciekawości ją.
No bardzo proszę.
To jest ta, która mówi, że kupiła ostatnio czarną kurtkę i poprzedniej przez to nie przymierzyła, no nie?
<laughs> Ale powiem wam, że zainteresowała mnie, bo to jest zupełnie inny rodzaj kurtki. Ale nie, to jest albo to jest męska, czy to jest możliwe? To jest męska kurtka. Ej, serio, to jest męska kurtka na bank. Babcia tam została. To jest męska kurtka na bank. Szkoda, że jest tak mała, bo by na ciebie była dobra, ale jest mega fajna. Babciu, to jest męska kurtka, nie?
Tak, bo barak jest bardzo szeroka i tu ci bardzo stoi. Tu, o, tu.
No, jest męska, no.
No.
Tylko mała.
Jako mała męska, bo to ramiona szerokie są. Jak, jak szłaś, to widziałam.
S K to jest, no to będzie, Daniel, ty byś musiał mieć chyba M K, nie?
Tak.
Jak jest na mnie taka dość mocno, dość dopasowana, to tym bardziej nie będzie na ciebie. Jak twoje wrażenia, babciu, jakby w tym lumpeksie?
No, jest bardzo, bardzo dużo tego jest, no ale jak na razie to...
To fajne, zobacz, taki, taka, takie sukienko golf.
O, to jest takie moje, tak. No, to jest takie moje.
Ciężkie, więc trochę by kosztowało. Uff, naprawdę mocno, ale ładne.
O, mam, pokaż. No, ciężka.
Ale to by było ładnie w takim.
No, ale dla mnie za ciężka. Jeszcze nie wiem jaka cena, ile by kosztowało, to za sto dwadzieścia złotych też nowe są przepiękne, leciutkie. Mama kupiła ostatnio u nas taką.
No ja myślę, że to by kosztowało z sześćdziesiąt, tak na moje oko.
Myślisz?
Chyba tutaj zweryfikować tego nie możemy, nie ma żadnej wagi takiej.
Mhm.
Jest?
sześćdziesiąt pięć.
O, no to popatrz, zaraz zobaczymy, ile będzie kosztować.
sześćdziesiąt pięć za kilogram. No.
No, wiesz, jak to tam akurat dwa grosze. pięćdziesiąt osiem i pół prawie. No to tak jak powiedziałam, sześćdziesiąt złotych. Miałam nosa. O, jaki śmieszny sweterek to jest.
Pieskowego sweterka znalazłam pięknego.
Łodziak.
Pieskowy.
O, tutaj mam dalej sukienki jakby co, więc nie tylko tam są sukienki.
<laughs> Będą koty zazdrosne.
Także mamy dalszy, dalszą część ich. Ogólnie bardzo fajne są rzeczy, powiem wam.
Marysiu, ten też nie byłby zły, tylko tak jak ty mówisz, ciągle te dekolty pod szyją, nie?
Mam bardzo dobre uczucie. Ja ci powiem, że właśnie jestem też na etapie poszukiwania właśnie jakichś takich fajnych t-shirtów. Przede wszystkim z fajnym wykończeniem tutaj pod szyją.
Tak jest.
Bo już nawet widziałam kilka ostatnio, ale nie były, nie, nie, nie były ładnie wykończone.
Mhm. Gdzieś te wszystkie swetry są właśnie na ten jeden styl robione. Ja nie wiem, czy tak maszyny, bo to wszystko jest maszynowo robione.
Może jest po prostu <laughs> najwygodniej.
To jest wszystko maszynowo robione i być może im łatwiej maszyny tak ustawiać, bo żeby to było takie bardziej pod szyjkę, nie?
Mhm, to całkiem ładne, ale pozaciągane, a z tym pozaciąganiem nic nie zrobimy.
Ja już widziałam to, tak, tak, córciu. No. A tu mamy jaki? Jelonkowy, pieskowo-jelonkowy, nie wiem jak ty.
Ale to się pie... No bo ej, faktycznie.
<laughs> Pieskowo-jelonkowy.
To fajna narzutka też, nie? Też do ogolenia.
Tylko nie mój kolor.
No mój też w sumie nie, nie bardzo, ale ładny.
Bardzo, ale bardzo fajna. A tu mam sikorkowy, Danielku, sikorkowy.
Nie wiem. Babcia, co to jest jakiś zwierzyniec?
No, a co, patrz jak miło.
<laughs> Ale to mi się podoba. I po, to mi się podoba ten ładny ma dekolt.
No. O tak, ma bardzo ładny dekolt. Malutkie to jest.
No, to jest na mnie. Bardzo ładne.
Popatrz, no bardzo ładne, prawda?
Mhm, słodki.
No i, i do, gatunkowo jest fajne. Nie wiem, Damarysiu, ja to tak na dole i coś tam znajduję.
Widzisz, grzebiesz, grzebiesz i wygrzebiesz, jak to się mówi, jak się tutaj wcisnęłam.
Mhm.
Mm.
Ładne to, tylko to jest rozmiar znowu za duży, chyba osiemnaście.
No nie wiem, bo
Ale to może takie będzie
osiemnastka. Taki wiesz, do, do leginsów, do jeansu.
właśnie takie luźne.
Bo do tych...
Nie, czterdzieści sześć, no czterdzieści sześć to jest.
No, duże to jest.
Jestem ciekawa tego materiału, bo przyjemny, nie?
Bardzo.
Poliester czterdzieści cztery, wiskoza czterdzieści i poliamid szesnaście.
Aha. Czyli całkiem sztuczne, ale bardzo przyjemne, nie?
Ale nie całkiem. <laughs> Całkiem, ale nie całkiem. W połowie.
No, to, to za duże, trochę za duże. Ale by była bardzo fajna taka, nie?
Fajne. Ale zobacz.
Przymierzyć?
No.
Danielkowi włożymy do naszego świeżo kupionego koszyczka.
O, a ja przy okazji też fajną.
O, jaka zielona, falbaniasta.
Ładna. Ładna. Znowu będzie problem z dekoltem, bo trzeba będzie go jakoś tutaj babciu zszyć pewnie.
Bardzo ładna.
Znaczy ja te swoje takie rzeczy akurat sama robię.
A co to? No tak, tak, bo to wiesz, no.
Nie lubię, jak tak się rozjeżdża materiał, ale podoba mi się to, no ładna, ładny krój ma, krój ma mega ładny.
No tak.
Oj, twoje, twój koszyk się już robi ciężki. Coś ten Poznań ma w sobie, że kolejny lumpeks, w którym widzę tak ładnie poukładane rzeczy. Ale ładne czapy. Jakie ładne to są czapy. Czy to będzie na mnie dobre, czy to będzie na mnie duże? Nie wiem, ale podoba mi się to chyba duże.
I tu jesteśmy.
<laughs> No to mi się kolorystycznie chyba nie podoba.
Nie.
I też duże.
Nie, nie. Ten szalik jest fajny.
Ten szalik jest fajny. Czarny. Nie, to jest granat. Granat czy czarny?
No czarny chyba. To takie właśnie te światła są.
No ja mi się wydaje, że to jest granat znowu.
Inna odmiana, taki grafitowy może bardziej ten płaszczyk jest.
A ja mam taki, a ja mam taki... Nie, to jest granat. Grafit.
Zobacz, jaki ten fajny.
Złożę ładnie, żeby nie było.
Córuniu.
Słuchajcie, jak są tak ładnie poukładane rzeczy, to faktycznie naprawdę aż żal. Wiecie, często tak w lumpeksach po prostu się przygląda, mnóstwo rzeczy jest, a tak się aż chce... Ładne, no. <laughs> Chce. Ja tak ładne, ładne babciu, ładne babciu.
Muszę się dopominać się muszę.
Chcę się układać.
Dopominać.
O, to też ładne takie, bardziej takich grubych, jak to się mówi, gruby, na grubych drutach.
Splot. W grubych drutach ładny splot. I to jest bardzo prosty splot, widzisz, dwa prawe, dwa lewe, ale gruby.
Chciałabym kiedyś na drutach robić, chociaż nie wiem, czy by mi to sprawiło przyjemność.
Mam drutów cały komplet, piękny komplet, mogę ci dać w prezencie ci dam, bo kto ci da jak... Ojej, no ja w ogóle to dla ciebie mam tam jeszcze coś zapomniałam.
Babciu, a jak myślisz, ile mogłoby kosztować kupienie takiej wełny i czasu zająć?
A wyjmij go, ja nie wiem, jaki on jest duży, wiesz?
No ale tak wiadomo, mniej więcej.
Wow, to słuchaj, jak jest gruba wełna, no dwa motki by trzeba było, około czterdzieści złotych na, na dzisiejszy czas, bo ja nie wiem, wiesz, i druty, nie?
Mhm.
No bo tam zrobienie tego to jest y, nie problem.
Ile czasu, ile dni? Jakby tak...
No słuchaj, no za dzień te...
Albo w godzinach może policzmy, to będzie łatwiej, bo każdy może.
No nie, nie mam, nie mam pojęcia w godzinach, bo ja nie, wiesz, ja nie, nie siedzę i nie robię go na przykład trzy godziny i wiem, że to tyle zrobiłam, nie? Ale to szybko można zrobić, bo to bardzo dużo idzie.
Okej. <laughs>
No ale dwadzieścia deko to naj, najmniej. Koło czterdzieści złotych to myślę, że leciuteńko. Dwa wieczory, da, dwa dobre wieczory, nie?
Dobra, sprawdzimy, ile kosztuje z ciekawości. szesnaście złotych. No to nie,
Nie opłaca
Ile?
Nie opłaca się robić. szesnaście złotych. No ale to jest kwestia tego, że jakbyśmy nawet kupiły taką wełnę, no to ona by też się zrobiła taka jak tu, bo...
Z biegiem czasu tak, bo wełny się mechaczą.
No właśnie. I to nieraz już przerabiałam.
Mechacą się, mechacą się i one są, właśnie dlatego to ma, a grube wełny jeszcze tym bardziej mają to do siebie. To jest bardzo ciekawy szalik, bo on jest w ogóle niezmechacony. Bardzo mi się to on podoba. Na ladzie u pani leży bieżniczek.
Mhm.
osiem osiemdziesiąt złoty. Weź go tak połóż, o tak. A on by mamie nie pasował na stół.
Zastanawiam się, co to jest za motyw. Widzę tu jakieś litery.
No właśnie, bo kolorystycznie byłby idealny, nie?
Te litery mi... Te... Bardzo.
Bo jest długi.
Ale te litery mi przeszkadzają.
Mnie też chyba. Nawet jak, jak ten, to mogła sobie...
Jakby to było po prostu takie jakieś mazaje, to spoko, ale...
No nie? Ale na tą, nie na tą stronę złożyłaś.
O, widzisz, tak brzydko. A ja ci chciałam pokazać, zobacz, od razu ci przy okazji pokażę. Zobacz, jaką ładną znalazłam bluzeczkę.
Dobrze.
Mega fajna gatunkowo. To jest Marks and Spencer.
Bardzo.
I to jest chyba granat, chociaż nie wiem, bo mi tutaj ten...
Tak, to jest taki, no albo czerń grafitowa taka i wtedy ona ma taki
I to jest sto procent akryl.
i rozmiar.
I pomyślałam o tobie. A właśnie, czy to jest napisany rozmiar? czternaście.
To idealny dla mnie.
No i myślę, że to jest mega ładne i mega takie przyjemne. Delikatnie tutaj do golenia, ale to są
Dobrze. To jest wszystko do zrobienia. Przymierzymy go.
bardzo fajne, nie? I czekaj, ja chciałam złożyć to ładnie.
No, złóż go na drugą stronę, córuniu.
Sprawdzimy, ile ta torba kosztuje. dwadzieścia tam sześć złotych. I ja wam powiem, że ja podtrzymuję to, że ona jest nowa, bo zobaczcie, to jest niemożliwe, to są sztuczne takie, wiecie, zwykłe ro- rączki, które nie są żadne jakieś super jakościowo, to jest H and M. I tutaj proszę zrobić zbliżenie na te rączki, bo tutaj nie ma żadnego śladu użytkowania, a na pewno jakikolwiek by był. Więc ja jestem totalnie za tym, że to jest yy, nówka. Super, pięknie wyglądasz.
Bardziej spódniczkowy to jest sweterek, ale do spodni, do białych na lato, do jakichś jasnych też stwarza dobry ten.
Mi się bardzo podoba.
No.
Ja uważam, że coś do, tego, do niego, do, do niej dobierzesz.
Dobrze.
To jest czterdzieści jeden niestety, ale mega fajny. Do jakiejś spódniczki, sukienki, wow. Nie mam takich, chciałabym takie, podobają mi się.
Boże, jakie to by było ładne.
No, za duże. Za duże.
Za duże. Ale jakie... Nie? Fajne to by było.
Kolorystycznie pięknie wyglądasz i dekolt też ładnie.
No widzisz, w zielonym. I w zielonym.
No widzisz?
No widzę.
No, ale nie tym razem.
Wiosna niedaleko. Na mnie uszyte chyba to jest. Czy ja, jak ja... Nie specjalnie, ale nie jest brzydkie.
Nie wiem, właśnie się zastanawiam, bo...
Powagi nabrałam. Ale do czego?
Nie, jak zapięte to beznadziejnie. Nie.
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 No nie.
Nie. Ale przecież ja to jest dla mnie. <laughs> A, chciałaś...
Ale przymierzyć można.
Ale można, oczywiście, że można. Yy, powiem ci, że kolor piękny. Kolory się ładnie.
No ty, ja nie, jeszcze nie mam nic takiego kolorze.
<laughs>
I mam takie długie ręce, muszę mieć. <laughs> Takie długie. Ale świetny, bardzo fajny w dotyku, naprawdę świetny sweterek.
Dobra, to ja przymierzę. Jestem ciekawa. No zobaczymy, czy mi będzie ładnie w ogóle.
No dobra, już się ubieram.
Dobra. Jest wielki, jest ogromny. Włożyłam go sobie tak tutaj do środka, bo nieładnie wyglądał na prosto.
No, jesteś szczuplejsza. Yy, gdzieś jakiś masz, ja mam długi stan, a ty masz krótki. Ja mam długi stan, ty masz krótki, dlatego u ciebie leży. Dzień dobry. Dla ciebie leży zupełnie inaczej jak na mnie.
Kolor w sumie też ciekawy, nie mam takiego koloru w swojej szafie, a tylko zastanawiam się, bo on jest bardzo duży, czy nie jest to za bardzo nie odstaje i czy ewentualnie mogłabym to jakoś sprasować, albo nie wiem, coś takiego zrobić.
Bardzo, ale to jest bardzo dobry. Jest, to znaczy się, bo jest tak wszyty też.
Bo to jest takie szycie grube, nie? No okej.
Maszyna to wszywa, a może od wieszenia na wieszaku.
Może, ale jak sobie podwina, podwinęłam tam tak rękawki, coś takiego zrobiłam, to mi się podoba.
No. Bardzo. Świetny pod szyją. Dla mnie. No.
No właśnie, pod szyją, to jest jeden z nich, właśnie takie swetry mogę mieć, to mi się podoba.
Tak, tak. Bardzo ładny.
Ładnie pod szyją, nie?
Tak, tak, tak. I cieplunie.
To chyba, chyba jest bardzo cieplutki, właśnie bardzo przyjemny.
Ja od-, znalazłam obrazy do garderoby, córuniu. Zobacz, jakie piękne.
A tak, faktycznie, no.
Do garderoby. Co prawda one nie są malowane, to jakiś tam ten, ale jaki świetny temat.
Tak, no.
Jak będę miała taką garderobę jak swój pokój, to wtedy będę miała takie obrazy. <laughs> Tu jest taki sweterek, który można, wszystkie swetry można wyszyć. I tutaj są ładne gwiazdki ponaszywane włóczką. To jest naszyte włóczką. Możemy zobaczyć to jeszcze z drugiej strony. O, jest zawiązane i ten. Kiedyś ja wyszywałam bardzo dużo takich swetrów. Bałwanek zrobiony, szaliczek ma dorobiony, no i gwiazdki spadające z nieba różnej wielkości. Bardzo sympatyczne.
Właśnie to jest kombinezon.
Kombinezon.
I nawet nie chciałam go przymierzać w związku z tym, że to jest kombinezon, ale powiem wam, że kolorystyka mnie ujęła, więc stwierdziłam, dobra, już poświęcę się, rozbiorę się i ubiorę to na siebie. I powiem wam, że fajnie. Prawda, nie lubię tego kroju spodenek i takich kombinezonów, ale mega mi się podoba góra.
Bo nie, materiał fajny.
Góra jest piękna.
Obróć się jeszcze z tyłu.
Tutaj bym musiała sobie delikatnie zszyć, żeby mi się tak za bardzo nie rozchodziło, w sensie, żeby stanik nie wychodził.
No właśnie, to no ja też, no.
Ale co myślicie w ogóle tak?
Obróć się z tyłu, proszę. I wiesz, że te falbanki na dole to tak jakbyś miała spódniczkę prawie.
No właśnie, taki w miarę, w miarę nie czuję się, że mam kombinezon na sobie.
No, tak. No ale
Danielowi się podoba, babci tak średnio, a mi?
to znaczy się,
Nie, no w sumie mogłabym coś...
no nie jest zły. Bardzo ładny kolor, szycie jest fajne, tylko tak jakby nie, nie pasują mi.
Te spodenki ci nie pasują na dole, mi też nie. W takim miejscu w ogóle, gdzie jeszcze nogi pogrubia, nie? Takim nie...
To już nawet nie chodzi o pogrubianie, tylko
Ale w takim jest takie strategiczne miejsce, które gdzieś tam jest właśnie w ten moment poszerzania do bioder i one się właśnie w tym momencie ucinają.
nie, nie, nie. No. Bo bardzo mi się podoba ta falba, ręka mi się podoba i ta falbana mi się podoba.
Niemniej... Ja myślę, że parę razy ubiorę i na pewno się będę fajnie czuła, coś tu wykom... Nie?
Nie wiem, Damarysiu.
Aż tak?
Aż dla mnie tak, ale ja, ty masz prawo wyboru.
<laughs>
Babcia chyba zawetuje twoją kwestię.
To mi teraz dała. Teraz mi dałaś, no właśnie, teraz mi dałaś tak do myślenia, że po prostu patrzę krytycznym okiem na siebie. Dajcie znać, co wy byście zrobiły.
Popatrz innym okiem. Babcia ma inne oko.
Dajcie znać mi, koniecznie.
Taka dziewczyna. No, je, no, bo to szczuplet, no.
Już nie tak młodziutka, ale dobrze.
Chociaż niektórzy mi dają dziesięć lat mniej, także spoko. No dobra, to nie wiem, co teraz.
On nie jest brzydki, ale to tak jakbym nie...
Ale ładne też nie.
A mi się ta góra tak spodobała, jak ubrałam na siebie.
No niekoniecznie. To słuchaj, obetniemy góry i zrobimy ci bluzkę. Będziesz miała bluzkę do spodni.
No mogę najwyżej sprzedać, ale to mi się bardzo podoba, to jest piękne. Dobra, chociaż raz ubiorę, chociaż raz. Dajcie, dajcie mi chociaż raz.
Możesz sobie... Ile, zobaczymy, ile będzie kosztować.
Jak to się mówi, po, po domu.
Zobaczymy, ile będzie kosztować. Może cena, prze...
Dobra, do spania.
cena zaważy o przyszłości.
Dobra, to tak zrobimy.
<laughs> Nie wiem, tylko po prostu... Ile to? dziesięć złotych?
dziewięć trzydzieści sześć. Podoba mi się to i tak. No, ubiorę chociaż raz. Chociaż popatrz, a latem gdzieś na jakieś wakacje.
No to oczywiście, no pojedziemy przecież.
Dobra, no, można raz wyglądać gorzej.
No do. Jest, masz rację. Tak jest.
<laughs> Czyli siedemdziesiąt cztery złote. siedemdziesiąt, okej. siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Dziękujemy bardzo. Kartą poproszę, tak, bo nie powiedziałam. Czyli trochę ponad kilogram. Dziękuję. Cudownie. Koszyk ubrań, dosłownie.
Koszyk, szkoda, że nie Tesla, Danielku.
Dziękuję bardzo.
No szkoda, szkoda.
Ile mamy rzeczy? Ja wzięłam dwie, trzy.
O, ja nie wiem, a ja mam aż jedno. Ja mam aż jedną.
Ty masz jedną, czyli razem mamy cztery rzeczy, w tym torebkę.
Ja dzisiaj, dzisiaj jeden po jeden.
<laughs> Faktycznie. siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Ja uważam, że to są bardzo udane zakupy. Jestem bardzo zadowolona z tego koszyka. Słuchajcie, on będzie mi super dopełniał niejedną letnią stylizację i też będzie super na wakacjach i też będzie super w sensie na jakichś tam, w jakichś tam podróżach. Z jakieś takie rzeczy na plaży sobie wyobrażam, że do niego super będą.
Idealne, idealne, tak.
No naprawdę. Mam parę tych koszyków, ale one już są takie dla mnie już trochę przechodzone, więc chętnie je w sumie na Vinted prze-, wystawię. Nie na zasadzie przechodzące, że zniszczone, tylko po prostu już mi się przejadły, no bo już je tam dwa czy trzy lata na wakacjach ze sobą mam, więc chętnie coś nowego zawsze, wiecie, no po to się chodzi po tych lumpeksach, żeby gdzieś tam ta odzież cyrkulowała.
Trzeba siebie uszczęśliwiać zakupami też, też, między innymi.
I takiego niebieskiego swetra też się nie spodziewałam.
No, przepiękny ten sweterek.
I kontrowersyjnego kombinezona, z którego jestem ciekawa, jaka jest wasza opinia o nim. Ale twoja bluzeczka mi się bardzo podoba.
Bardzo dob- bardzo dobrze.
Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie i zawsze i na, i na końcu, i jeszcze na końcu oprócz subskrypcji i tak dalej, odsyłam was do opisu, gdzie znajdziecie link do niecodziennego e-planera produktywności i spełnienia, jeżeli chcecie sobie sprawić prezent, wartościowy prezent pod choinkę, czy na Nowy Rok, czy jakiejkolwiek innej okazji sobie bądź bliskim, to zachęcam was do sprawdzenia planera mojej, e, nie produkcji, mojego dzieła, nie wiem, mojego autorstwa, o tak to się mówi. A na koniec już teraz subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie. Mua! I podążajcie za życiem, którego pragniecie. <laughs>
Dzisiaj buziaczków mam dużo, dużo.
Dużo, dużo buziaczków.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.